Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce. Siemano, Mateusz Mściwujewski, ma bądź na bieżąco, razem ze mną Michał Boxdel Baron. Witam cię serdecznie.
Cześć Mateusz, witam cię, siemanko.
Jak ci się podobał powrót teraz na Fame 21?
Wiesz co, kurczę, no przede wszystkim dalej gdzieś tam trzymają mnie emocje związane z trzecim panelem, bo nie ukrywam, że trochę się odjebało.
Trochę.
No trochę za dużo.
Trochę za dużo.
Trochę za dużo. No ale generalnie jeżeli chodzi o panel pierwszy na przykład, no to wiesz, widziałem feedback w czasie rzeczywistym odnośnie Kaczora BRS, że niektórzy mówili, że to jest na przykład za duża patologia, albo że przyszedł z Prime'u, że jest zawodnikiem, który nie powinien być w fejmie, co uważam, że jest kompletną bzdurą, bo bardzo spoko się zaprezentował, nie? W sensie był śmieszny, to były podśmiechujki, stary, jak można w ogóle Kaczora przyrównać do tego, co odjebał na przykład Paweł TYBURSKI, wiesz, o co chodzi?
No, chciałem...
Kaczor jest przy nim aniołkiem, nie?
Ale to, co odjebał Kaczor na Prime w ogóle, nie?
A no to wiesz, to już inna federacja, inne zasady, inna tolerancja, stary, na różne rzeczy.
Ale to pokazało tylko, że ludzie tutaj troszeczkę inne mają podejście do tych freak fightów w Fame, a w Prime.
Tak, to prawda, aczkolwiek ja jestem zdania, że freak fighty powinny nieść za sobą emocje i tacy ludzie jak Kaczor BRS na przykład, jako pewnego rodzaju taka wyjątkowa okoliczność, wprowadzają jakąś atrakcyjność do federacji i ja na przykład go bardzo lubię.
Mhm.
On jest dla mnie śmieszny, stary.
Na plus.
Nie w takim, nie że śmieszny, że jest bardzo zabawny.
Zabawny.
O.
Mhm.
I mnie na przykład jego humor bawi, to, że puszcza sobie tą muzyczkę, stary, do mikrofonu, to, że prawdopodobnie był lekko najebany nawet, stary, na tej konferencji, bo takie plotki chodzą, co prawda nie chuchał mi w pysk, ale widziałem, że no nie był dzisiejszy, o, może tak.
Troszeczkę może wczorajszy.
Tak, może był trochę wczorajszy, ale był zabawny. Mimo wszystko nie odjebał aż tak dużo, jak odjebał na przykład Paweł.
Widzowie, króciutka przerwa, ponieważ Invelo Energy właśnie rozpoczęło rekrutację. Co oferują? Najlepszy program premiowy, dopłaty do leasingu lub raty na samochód, wyjazdy all inclusive dla najlepszych handlowców, wypłaty co 14 dni i uwaga, 150 tysięcy premii dla najlepszego początkującego handlowca, który w pierwszych 3 miesiącach podpisze największą liczbę umów. Jeżeli nie masz żadnych umiejętności handlowych, to również się nie martw, ponieważ ludzie z Invelo wyszkolą Cię na certyfikowanego handlowca, a następnie zadbają o Twój rozwój dzięki darmowej platformie szkoleniowej Invelo Sales Academy. Więc jeśli jesteś zainteresowany, to klikaj w link w opisie, wysyłaj CV, wypełnij formularz i czekaj na telefon od przedstawiciela Invelo. Powodzenia!
Jeżeli chodzi o panel drugi, no to co? Cios odjebał sobie swoje akcje, wzburzył sobie zawodników w stosunku do siebie, na przykład Gregora, Szeligę i generalnie wszystkich wokół.
Potężnego włodarza.
Adrian Cios ma bardzo dobrą strategię na kontraktowanie sobie kolejnych walk poprzez to, żeby zwiększyć swoją atrakcyjność potencjalnego zestawienia. Rozumiesz, o co chodzi, nie?
No tak.
Czyli już wiadomo, że Adriana Ciosa można sobie z kimś z tego panelu zestawić i argumentem jakimś dymogennym będzie to, że on powiedział, że on go rozjebie.
Jest podwalina, jest podwalina.
Dokładnie. Więc on tworzy podwaliny. I też zauważyłem teraz w branży, że to jest bardzo mocna taktyka i właśnie w ten sposób możemy przejść do panelu trzeciego, ponieważ zauważ, że w panelu trzecim dwie pary, które ze sobą mają się bić, mianowicie Casio Alan i Tyburski Wampir, zeswitchowały się. Casio zaczął cisnąć Wampira mocno, a Tyburski do Casio. I teraz pytanie brzmi, czy strategią zawodników nie jest coś takiego, że w momencie piku oglądalności, gdy ogląda cię 200 tysięcy ludzi, czy nie stworzyć sobie zajebistej podwaliny do już pewnej walki, do pewnego kontraktu walki, do pewnych pieniędzy i do tego, żeby zachować sobie ciągłość.
Mhm.
Ludzie przestali dymić do siebie w momencie, gdy mają walkę.
Czyli tak jakby sądzisz, że siedzą już tam, jest walka za tydzień, biją się, już nawet nie za tydzień, a już chcą kolejne walki.
Tak. Oni już to mają pewne. Tak, tak. I to jest moja teoria i taka hipoteza. I ja w nią bardzo wierzę, bo mam też do tego podstawy. Dzisiaj mi to udowodnili, a ja wiem o tym, też oczywiście z kuluarów, z zakulisów i tak dalej, że takie praktyki są robione. I to jest bardzo chujowe z tego względu, że ludzie sobie przekminili, zawodnicy, że kurwa, tu już mam pewną walkę, to już się wydarzy, będzie się musieć wydarzyć. Ja już swoje tutaj narobiłem, jeszcze ewentualnie na ważeniu coś podkręcę, ale kurwa, muszę sobie rozkminić zaraz kolejne zestawienie, no bo chciałbym zarobić w tym roku na przykład kwotę X, wiesz, o co chodzi?
Mhm.
I ludzie zaczynają tak robić, zawodnicy zaczynają to w ten sposób przekminiać i no nie podoba mi się to, bo kurwa aktualne zestawienia wtedy tracą na jakości względem tych przyszłych, nie?
Trochę tak jest.
No i dzisiaj na przykład Tyburski pokazał, że front kick, bicie gdzieś tam w ground and pound stary na konferencji, średnia faza, nie?
Jakieś wnioski zostaną wyciągnięte, konsekwencje w stronę Pawła Tyburskiego?
Znaczy wnioski myślę, że już wyciągnęliśmy, jeżeli chodzi o federację. Jeżeli chodzi o konsekwencje, no to musicie nam dać, widzowie, media, trochę czasu na to, żeby się do tego ustosunkować, bo to nie jest tak prosta decyzja. Ja osobiście wnoszę za tym, żeby nie było Pawła w tej federacji. I powiedziałem to na konferencji. Też nie ma co ukrywać, że trochę pod wpływem impulsu, bo mi się to bardzo nie podobało. Paweł też na mój temat wypowiadał się w wywiadach bardzo niepochlebnie i trochę subiektywnie do tego podszedłem. No bo mówił o mnie, że i o moich standardach, cisnął mnie i tak dalej, cisnął friki za patologię.
Nie wyjaśnaliście tego już?
Połowicznie, nie? Tak.
Połowicznie, okej.
Paweł dzisiaj do mnie podszedł, zbił ze mną pionę i powiedział, że pogadamy po konfie, taki uśmiechnięty i tak dalej. Zbiliśmy pionę, no ale ja nie byłem gdzieś tam do Pawła, to nie jest takie super pozytywne, takie połowiczne, nie?
Czyli jest dalej zadra za to, co się wcześniej działo.
Znaczy ja czuję zadrę, stary, nie? Czuję zadrę, bo na przykład wypowiadał się na temat pieniędzy, które przekazałem dla rodziny, której budowali dom, a on stworzył taki znak zapytania, jakbym ja tych pieniędzy nie dał, gdzie ja je zapłaciłem.
Mhm.
I ja mu to dałem. A on na wywiadzie zostawił taki, że to jest takie niewyjaśnione. Przez co otrzymałem na przykład komentarze o tym, że o, pewnie nie dał pieniędzy i tak dalej, co jest dla mnie idiotyczne, stary. Gdzie ja bym nie dał rodzinie 15 tysięcy złotych, poświęcając swoje, wiesz, już i tak mocno zszargane imię. Wiesz, o co chodzi.
Mhm.
I to mnie na przykład bardzo bolało i tego to nie zostało przeze mnie z nim wyjaśnione. I dzisiaj w momencie, gdy on wypowiada się o patologii we freak fightach, o zachowaniu, stary, zawodników i tak dalej, samemu robiąc to, co robi dziś, no to trochę mnie to wzburzyło i powiedziałem swoje słowa, nie?
Mhm. Znaczy mnie też zdziwiło, że tak powiem, bo ja pamiętam jeszcze niedawno Pawła na wywiadach, no i przychodził, też mówił taki odmieniony, że już nie podoba mu się to, co się dzieje na konferencji i w ogóle, i nagle taki wjazd, no chyba niepotrzebne to było. No ogólnie możesz powiedzieć, co się stało z Kasjuszem i jakie są jego obrażenia po tym uderzeniu?
Na temat obrażeń kasy nie za bardzo chcę się wypowiadać, z tego względu, że sam nie wiem, co tam się do końca wydarzyło. Jedyne co wiem, to to, że z Kasjuszem jest wszystko ok. No i do walki zapewne dojdzie.
Mhm. Ogólnie jak ci się podobała? Alan się cieszy.
Tutaj mamy Alana też.
No mamy rywala, nie?
Co?
Mamy Alana, mówię, nie?
No. Jak ci się ogólnie podobała konferencja? No bo ja uważam, że była w pewnych momentach, no było bardzo mocno, naprawdę. No ten ostatni panel, no było, no sam teraz mówisz, że nie wiesz, czy co się stanie z Pawłem dalej w federacji.
Się nie odbędzie, czy się odbędzie?
Że się odbędzie.
Odbędzie się, tak?
Tak.
Będzie się.
Nie no, z Kasjo jest wszystko git, nie?
Jak ci się podobała konferencja?
Inaczej, ty na pewno zawalczysz.
No to ja się o to nie martwię, bo już jest kurwa alternatywa na to.
No. No więc tylko nie za dużo ten, nie?
Tak więc ja wiem, że zobacz. <laughs>
No. Elektryczny gość, kurwa.
Elektryczny.
Ale widziałeś to kurwa ten, obronę? Ja jestem kurwa dynamit, ty, dynamit.
No tak. Ale powiem ci, że zmieniłeś trochę, stary, ten.
Co?
No, stylowa dzisiaj okropnie ofensywna, mocno.
Dlaczego? Dlaczego ofensywna?
Ale...
Zawsze to kurwa ja dostawałem kurwa i tak dalej.
Tak.
A powiedziałem kurwa, też kurwa mieliśmy odprawę i powiedziałem, że kurwa mieliśmy nie używać pewnych słów, tak? A powiedziałem, że kurwa wyzwał mnie od frajerów kurwa i tak dalej. A oczywiście ja tego nie używam tych słów. Już powiedziałem oficjalnie, że nie będę tego używał publicznie, a dostał tylko za to. Tylko za to dostał.
No ja tutaj biję bardziej do tego, że dzisiaj wyjątkowo mocno agresywny byłeś, ale nie mówię, że to jest coś turbo złego, nie? To, co zrobił Paweł, to była przesada na przykład.
No to przesada, to ja też mu to powiedziałem właśnie przez telefon, że to była przesada, nie, naprawdę.
No.
I przez to mi kurwa, no, mam nadzieję, że wyjdzie w Kasjusz do tego, do walki.
Ale jesteś mocno naładowany. Chyba, kurwa, stary...
Jestem tak, to, ty od września się kurwa nie bije.
Czyli rozumiem, że ta alternatywa, która ewentualnie może wejść w grę, jesteś gotowy na coś takiego.
Może być, no.
Tak. Okej. Ciekawa faza.
My też wracamy. Podobała ci się konferencja?
Tak, konferencja mi się podobała, gdyby nie ta jedna akcja, która może zaważyć też na wizerunku, no bo co by nie było, przepraszam też każdego za to w imieniu federacji. Ochronie nie udało się powstrzymać Pawła Tyburskiego. Jest to błąd po prostu. I trzeba nazywać rzeczy po imieniu. Do tego nie powinno po prostu dojść i każdego tutaj z miejsca teraz przepraszam, że musiał po prostu być tego świadkiem.
A ogólnie uważasz, że to, co się stało na konferencji, to dobrze wpłynie na sprzedaż gali i że... No bo nie oszukujmy się, jak na początku gala została ogłoszona, to te głosy w internecie nie były takie super. Teraz, no, ogromne konflikty się porobiły na tej konferencji.
Jest kontrowersyjne pytanie, bo oczywiście, że każde takie zachowanie, każde wyjątkowe, stare jakieś incydenty wpływają na to, że ta atrakcyjność rośnie, bo ludzie chcą zobaczyć ten event i zwieńczenie tego wszystkiego po prostu w klatce. Więc jeżeli chodzi o promocję, no to nie ma co owijać w bawełnę. Na pewno zwiększy to w pewnym stopniu atrakcyjność tego, co się dzieje, a już na pewno poprawi nastroje związane z kartą walk. Pytanie brzmi, czy w ten sposób chcielibyśmy iść, no bo to nie jest to wszystko, co się dzieje i tak dalej.
Mhm.
No kurwa, no to jest, no to jest mocne, nie?
No to jest mocne, no ale ostatnio Bas odpowiedział mądre słowa. Nie wincie gracza, wincie grę. Ludzie to oglądają i chcą to oglądać.
No nie wincie gracza, nie wincie statku matki, który tych graczy ma, tylko sama gra, która już w tym momencie jest objęta jak taka duża mapa z trzema ogromnymi państwami, Prime, Cloud, Fame, w której każdy ma swoje armie, tak jakby armię kibiców, swoich generałów, czyli zawodników, za którymi widzowie idą, kibice, no i tak to w tym momencie wygląda, nie?
Mm.
Rzeczywiście mądre słowa, jeżeli chodzi o Roberta, ale głupim bym był, gdybym zatrzymał się na tym i wiadomym faktem jest to, że kurwa te kraje też muszą dbać o jakiś standard, nie?
Mm. A ostatnio powiększyła się nasza mapa tutaj freak fightowa, bo Ferrari zawalczył w Misfiście. Jak ty oceniasz jego występ?
Tak, jego występ sceniczny świetny.
Ogólnie, cały. Świetny, co?
Świetny. Uważam, że 10 na 10. Dla mnie w ogóle dziwem jest to, że w Polsce, mimo tak ograniczonej liczby ludności w porównaniu do całego świata, czat potrafi być ospamowany, stary, flagami Polski, słowami Ferrari, dajesz Amady i tak dalej, że zagraniczne gwiazdy mające miliony fanów nie potrafią się w ogóle przebić ze swoją widownią. To jest dla mnie abstrakcyjne.
Mhm.
Tak samo abstrakcyjne jest dla mnie to, że na kanale JJ Olatunji, który ma prawie 20 milionów subskrybentów, nie byli w stanie przebić 10 tysięcy widzów na streamie. To jest dla mnie jakieś kurwa w ogóle, to jest dla mnie anomalia, że KSI nie był w stanie tak podkręcić marketingu, że nie no kurwa, aferki mają, stary, dwa razy więcej ludzi niż oni na streamach, wiesz, o co chodzi.
No, trochę tak. Więcej.
To jest, no, więc to jest dla mnie, a u nas, wiesz, tutaj ludzie, to jest jak jakaś kurwa, Tradycja, stary, że jeżeli jest konfa, to każdy siada z chrupkami, stary, z piwem, z wódą i ogląda sobie to przedstawienie, nie?
No u nas to żre. A widziałem, że Salt Papi zgodził się na rewanż w Polsce, czyli pewnie w Fejmie.
No, takich rzeczy niestety nie będę mógł ci tutaj ujawniać. <laughs> No.
Okej, dobra. No to ostatnie pytanie, ja bym się chciał dowiedzieć, co u ciebie teraz.
Bardzo dobrze. Byłem w Miami z Buddą. Mam swoje rzeczy, które robię. Oczywiście fame jest ważny i tak dalej. Zapewne za niedługo sobie wrócę do aferek i będę robił, co robię, nie?
Mhm.
Wszystko wraca do normalności, nie?
Oczywiście, że tak.
No.
Dziękuję ci bardzo, Boxdel.
Trzymaj się. Yo.